Cześć, dzień dobry, poranni wstawacze. piętnastego listopada, siódma rano, piątek. Mówi do Was Mania z drzwi za miasto kropka p l. No i ruszamy z kolejną wstawką. Wstawką w połowie listopada, a ja tego listopada mam już, słuchajcie, tak powyżej uszu. Tak już mam dosyć. Opowiem Wam dzisiaj historię, bo nie wiem, czy wiecie, ale rozmawiacie z mistrzem. Mistrzem wymówek. Po prostu, słuchajcie, dzisiaj było tak. Strasznie, ale to strasznie nie miałam siły, chęci na to, żeby wyjść na kije. No i oczywiście tysiąc wymówek zaczęłam sobie znajdować. I były to wymówki typu: Mania, Mania, spałaś przy otwartym oknie, teraz cię gardło boli, ty lepiej sobie odpuść dzisiaj wyjście, bo się przeziębisz. No ale napiłam się ciepłej kawy, ból gardła zelżał, właściwie całkowicie minął, więc stwierdziłam, że no, argumentu nie ma. Mi, yy, rozszedł się we mgle, e, a właściwie rozpuścił w kawie. No to znalazłam zaraz drugi. No dobrze, ale wiesz co, jak wychodziłaś rano po chleb, to tak strasznie było zimno, na pewno zmarzniesz na tych kijach. No to założę sobie kurtkę przecież, prawda? Nie muszę lecieć w samym polarze, mam się w co ubrać. Argument odhaczony, zniesiony. No to kolejny argument mi do głowy przyszedł, a mianowicie, no dobrze, ale wiesz co, wczoraj sobie kupiłaś całą torbę nowych włóczek, zamiast się szlajać po lesie, ty idź sobie dziergaj, ty to lubisz, ty, tobie to sprawia przyjemność, trzeba być dla siebie dobrą, trzeba zadbać o siebie, posłuchać siebie. No dobra, ale dobre dla mnie jest to, żeby właśnie wyjść rano na dwór, żeby się poruszać, bo wtedy będę i zdrowsza, i dużo fajniej zacznę dzień. No więc kolejny argument zbity. No a poza tym też nie mogę cały dzień siedzieć na dupie za przeproszeniem i dziergać, chociaż uwielbiam, uwielbiam i mogłabym, no ale niestety kłóci się to z fizjologią człowieka. <laughs> Człowiek się musi ruszyć, żeby dobrze żyć. No to co? To wiesz co? No to jak już tak musisz się ruszyć, to może teraz nie idź, Mańka. Może ty teraz nie idź, ty sobie później pójdziesz do parku na spacer, nad wodę, porobisz fajne zdjęcia. Wstawkę możesz nagrać w domu przecież. Mhm, jasne. Jak wpadnę w wir pracy, to ja już na żaden spacer nie wyjdę, bo mi będzie szkoda tę pracę przerywać. I ty mi tutaj nie gadaj głupot, moja świadomości, podświadomości, czy co mi tam gada zły duszek, bo wiesz doskonale o tym, że to nie wyjdzie. Ale wiesz co?
Mam jeszcze jeden argument dla ciebie. Mańka, ty nie idź. Ty lepiej weź się za sprzątanie, bo na pewno ten chaos dookoła ciebie potęguje twoją jesienną melancholię. No i w tym momencie to już mi opadły ręce, bo <laughs> z tego argumentu zaczęłam się po prostu śmiać. A tak przy okazji, słuchajcie, ten pan ma około siedemdziesiątki. Ja go codziennie mijam, twardy zawodnik, biega, podziwiam. E, słuchajcie, no tak, na ten argument już mi ręce opadły, zaczęłam się sama z siebie śmiać i stwierdziłam, że nie, Mańka, ty się zabieraj za wyjście z domu, ty przestań szukać wymówek. E, no ale myślę, że nie ja jedna w tej chwili mam takie wymówki, że jest każdemu z nas dużo, dużo trudniej zmobilizować się do różnych obowiązków i tak naprawdę w wielu przypadkach te obowiązki tylko i wyłącznie trzymają nas przy tym, żeby nie zakopać się w koce, w kołdry, w pierzyny i nie zapaść w sen zimowy, bo jesteśmy odpowiedzialni. Więc dzisiaj, słuchajcie, ja Wam życzę, żebyście mieli bardzo dużo siły na walkę ze swoimi argumentami, na to, żeby nie działać i nie robić, i bardzo, bardzo dużo cierpliwości dla Was samych. No i tak na cały weekend. W weekend sobie odpocznijcie i na cały przyszły tydzień. Dużo siły, dużo werwy i trzymajcie się ciepło. Pa!